Cześć, nazywam się Jerzy Owiński, jestem menadżerem. Będę głosował na Joannę Augustynowską, ponieważ uważam, że czas na konkretnych ludzi na właściwych miejscach.
Witam, nazywam się Artur Pianowski. Jako młody przedsiębiorca z branży budowlanej stawiam na ludzi młodych, odważnych, chcących wyzwań i zmian. Przede wszystkim tych zmian, które będą na lepsze, a nie na gorsze. Nowej, świeżej krwi. Dlatego polecam na posła, żeby zagłosować na Joannę Augustynowską. Lista numer 8, pozycja numer 2.
Witam, Sebastian Zabłocki z tej strony. Na co dzień zajmuję się analizą sprzedaży w jednej z spółek giełdowych. Mój głos oddam na Joannę Augustynowską, ponieważ czas na młodych, nowoczesnych ludzi. Tak więc mój głos na dwójkę nowoczesnej.
Cześć, nazywam się Artur Zbroniec, jestem adwokatem. Będę głosował na Joannę Augustynowską. To super kobieta.
Witam wszystkich, nazywam się Wojciech Kłosiński, jestem przedsiębiorcą z Wrocławia. Chciałbym oddać swój głos na Joannę Augustynowską z nowoczesnej.pl. Uważam, że to jest jedyna partia, która myśli o przedsiębiorcach małych i średnich.
Nazywam się Mateusz Kania, jestem studentem Uniwersytetu Wrocławskiego. Głosuję na Joannę Augustynowską, najlepszą kandydatkę Nowoczesnej, Ryszarda Petru.